Hello, hello! Dzień dobry! Witam was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do was bardzo tanimi kosmetykami ze sklepów Biedronka, ale to nie są nowości kosmetyczne. To jest właśnie ten odcinek, o którym wam mówiłem w pierwszej części filmów z nowościami kosmetycznymi z Biedronki, że nagram wam taki filmik, co warto kupić w Biedronce. Bardzo tanie kosmetyki, jedne produkty są z promocji, także jeżeli was taka tematyka interesuje, serdecznie was zapraszam do oglądania dalej. Moje kochane skarby, z tego co się zdążyłem zorientować, posłuchajcie, jaki jest prawdziwy deal życia. W Rossmannie od maja będzie natłok nowości kosmetycznych. W Biedronce w maju ma być też e, bardzo duży natłok nowości kosmetycznych, jakieś maski w płachcie. Zresztą generalnie rzecz biorąc rozmawiałem z kasjerką i ona właśnie powiedziała, że będzie full masek w płachcie. Mam nadzieję, że bez mikroplastiku. Zdecydowanie, bo to, że ja będę miał swoją markę kosmetyczną, nie oznacza, e, że przestanę recenzować inne kosmetyki. No nie jestem samolubem i już nie będę tylko i wyłącznie wpatrzony w swoją markę, bo fakt, że będę miał swoją markę kosmetyczną, nie zwalnia mnie z tego, abym recenzował wam kosmetyki innych marek, moje kochane skarby, bo urozmaicenie pielęgnacyjne też musi być. I właśnie rozmawiałem z tą kasjerką i ona mnie uświadomiła, że będzie full masek w płachcie. Jakieś nowe żele pod prysznic BeBeauty mają być z tego vegan. Właśnie kiedyś, pamiętacie, jak były w tamtym roku te żele pod prysznic w takich czarnych, wielkich butlach? No to teraz mają jakieś nowe wersje zapachowe wejść tego um, żelu i tego mydła do mycia rąk. Mówi, że z BeBeauty jakaś nowość, żele do mycia twarzy wchodzą, jakieś maseczki. Mam nadzieję, że bez mikroplastiku te maski, ponieważ te w saszetkach w Biedronce takie, wiecie, pakowane po dwie, w każdej mikroplastik. Ja byłem tak załamany, że ludzie w internetach to rekomendują i tak dalej, nie zwracając uwagi tak naprawdę na mikroplastik. Nie wiem, nie wiem, co ludzie widzą w mikroplastiku, że natychmiastowo skórę wygładza, że skóra natychmiast wygląda lepiej. Warto dać czas czasowi i poczekać na spektakularne działanie realne, rzeczywiste innych składników aktywnych. Masakra. Generalnie rzecz biorąc ma być full nowości kosmetycznych w Biedronce od maja, w Rossmannie, tutaj moja marka. Będę miał pracy i pracy, moje kochane skarby, ale to wszystko dla was. Także spokojnie, na moim kanale zawsze musi być urozmaicenie pielęgnacyjne, bo oczywista oczywistość, wy czekacie na różnego, yy, różnej kategorii, różnego, różnej kategorii kosmetyki. Makijaż, filtry, pielęgnacja włosów, pielęgnacja ciała. Nagrywałem dzisiaj filmik o pech i o pielęgnacji włosów, jeżeli chodzi o zachowanie równowagi pech, także w maju będzie ten odcinek na kanale. Zdecydowanie, moje kochane skarby, ponieważ ja mam wszystkie odcinki z datą rozpisane na kanał, kiedy będą wjeżdżać, więc ten materiał będzie montowany w maju i w maju się pojawi na kanale. I teraz, abstrahując już od wszystkich takich spraw de facto organizacyjnych, moje kochane skarby, przechodzę do was produktami, które warto kupić w Biedronce. Także pierwsze dwa produkty są to kompatybilne kosmetyki dla dzieci. E, mam tutaj paragon gdzieś? Czekajcie, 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 żeby tutaj od razu wam, was w błąd nie wprowadzić, wam powiem cenę.
sześć dziewięćdziesiąt dziewięć w chwili, kiedy to kupowałem w Biedronce, więc to mogła być jakaś promocja, no ale maksymalnie do dziesięciu złotych z tego co pamiętam. Możecie zakupić dla swoich dzieci Pinio. Pinio w Biedronce, produkty myjące, tutaj mam gumę balonową, a tutaj mam lody waniliowe, szampon, żel pod prysznic i płyn do kąpieli trzy w jednym. Jeżeli chodzi o wersję gumę balonową, to tutaj producent pisze: łagodny szampon, żel pod prysznic, płyn do kąpieli trzy w jednym Pinio, delikatnie myje i pielęgnuje ciało i włosy twojego dziecka. Delikatna formuła wzbogacona o depantenol posiada działanie łagodzące, a dodatek ekstraktu z owsa i aloesu nawilża oraz pielęgnuje wrażliwą skórę dziecka. Bardzo dobrze tolerowany przez oczy, posiada pH neutralne dla skóry dziecka, testowano dermatologicznie. Jeżeli chodzi o skład, mamy tutaj detergent S C S, ale on jest delikatniejszy od S L S-u, także tutaj się nie bójcie, moje kochane skarby. Mamy sorbitol, mamy kwas mlekowy, który reguluje pH produktu, także jak najbardziej, jeżeli chodzi o kwestię zachowania pH, mają rację, mają rację. Glicerynę mamy w składzie, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Mamy pantenol w składzie, wyciąg z aloesu, mocznik, hydrolizowane proteiny pszenicy, lizynę, aminokwas, alantoinę, skwalan, surfaktany, więc jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Mamy chelator, konserwant i zapach i tylko i wyłącznie tyle. Skład jest przegenialny. Także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Prezentuje się w taki oto sposób, także dla dzieciaków. A zaraz właśnie, miałem powąchać. Guma balonowa to też mi się kojarzy z zapachami z dzieciństwa. No taką mambą, taką mambą pachnie ten produkt, zdecydowanie. I teraz wersja lody waniliowe. Również opis ten sam, ale jeżeli chodzi o I N C I, to sobie porównamy. Czy coś się różnią? S C S, sorbitol, gliceryna, kwas mlekowy, kokoglukozy jest. Wyciąg z pszenicy jest, pro-, hydrolizowane proteiny pszenicy są. Pantenol jest na tej samej pozycji. Mocznik na tej samej pozycji. Lizyna na tej samej pozycji. Skwalan, surfaktyny. Mhm, identyczne składy. Identyczne składy, tylko inne wersje zapachowe. Lody waniliowe, guma balonowa, do dyszki w Biedronce dla dzieci. Tania pielęgnacja myjąca, także jak najbardziej moje kochane skarby. Teraz w drogerii, w drogerii, w sklepie Biedronka chciałem walnąć, wiecie co? Teraz w drogerii Rossmann, nie wiem, coś mi w głowie takiego się działo, że mam powiedzieć teraz w drogerii <laughs> Rossmann, nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale generalnie chodziło mi o Biedronkę, wybaczcie. I teraz w Biedronce jest promocja jeden plus jeden na płyny micelarne Eveline, czyli kupując jeden, za drugi płacicie pięćdziesiąt procent, czyli pięćdziesiąt procent macie zniżki na, dwa, na drugi.
I ja zakupiłem dwa płyny micelarne z marki Eveline. Ten już doskonale znacie z rekomendacji na moim kanale, ale tego nie znam płynu micelarnego. Kremy są śmieciowe z tej linii kosmetycznej, one są w Rossmannie, zdecydowanie i serum jest śmieciowy, masakra, ale ten płyn micelarny ma ok skład, ale go nie znam, a ten używałem w lato w pierwszych filmikach moich z Biedronki, pamiętacie? Kupiłem różowy i kupiłem niebieski. Nagrywałem je w lato i on był bardzo fajny, ten płyn micelarny, więc sobie teraz go omówimy. Nawilżający płyn micelarny do demakijażu oczu, twarzy, ust. Skutecznie oczyszcza, dotlenia, energizuje, odświeża i dodaje blasku. I tutaj skład jest przecudowny. Mamy tutaj ksylitol w składzie, mamy glicerynę, mamy tutaj multum fajnych składników nawilżających, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Mamy mocznik, mamy hialuronian sodu, trehalozę mamy w składzie, mamy sól, e, przepraszam, sól, wodę morską mamy w składzie, także jak najbardziej skład jest w porządku. I ja ten płyn micelarny bardzo lubiłem, bo on nie potęgował zaczerwienienia skóry, nie podrażniał, nie wysuszał i był naprawdę fajny. Także mogę wam go polecić. A tego naprawdę nie znam, jest to dwudziestoczterokaratowe złoto, luksusowy, przeciwzmarszczkowy. Nie wierzcie w te marketingowe definicje, przeciwzmarszczkowy płyn micelarny, tak? I płyn micelarny ma działać przeciwzmarszczkowo. No nie, no nie, no nie. Przeciwzmarszczkowo działa pielęgnacja. E, przeciwzmarszczkowy płyn micelarny do demakijażu oczu, twarzy i ust. osiem w jednym, globalne oczyszczanie. Jeżeli chodzi o jego skład, mamy tutaj glicerydy, mamy oliwę z oliwek, mamy nośnik przenikania, pantenol, alantoinę. Zapach wysoko mamy i po zapachu mamy koloidalne złoto, mamy ferment z rzodkwi. No i wszystkie takie, wiecie, fajne składniki są po zapachu. Także troszeczkę smutno, ale przed zapachem mamy glicerydy, mamy oliwę z oliwek, mamy pantenol i alantoinę. No dobra, no nie jest tragiczny ten skład, tak? Nie mamy tutaj śmieci. Więc ja ten płyn micelarny z całą pewnością przetestuję i wam wyrażę moje zdanie na jego temat. Uuu, kiedy? Za dwa, trzy miesiące może. Ponieważ mam taki zapas kosmetyczny płynów micelarnych, balsamów oczyszczających do pierwszej e, fazy oczyszczania skóry twarzy. Kiedy ty to, Kacper, zużyjesz? Albo w sumie zużyjesz. <laughs> Więc przetestuję, dam wam znać. Na pewno, z całą pewnością. I dwa ostatnie produkty, moje kochane skarby, to były produkty dostępne w lato. I ja te produkty miałem, ale nie pamiętam, czy te wersje zapachowe. Zdecydowanie. I one teraz wróciły do Biedronki. Wróciły, są ponownie. Zapłaciłem za nie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, kule do kąpieli BeBeauty. Prezentują się w taki oto sposób i pierwsza wersja jest to róża i lawenda i kwiat pomarańczy. Prezentują się tak, ale stąd już się ten zapach uwalnia. Ja je musiałem mieć. Mhm. Ten zapach mi się kojarzy. Ja te kule musiałem mieć. Musiałem je mieć zdecydowanie już wcześniej. E, więc tutaj jeżeli chodzi o skład, nie mam zastrzeżeń. Nie mam zastrzeżeń jakichkolwiek, moje kochane skarby. Substancje myjące, regulator P H, olej z winogron.
Także jak najbardziej, no skład jest w porządku. Wielka, bo oczywiście tutaj wersja kulek do kąpieli, także jak najbardziej to te musiałem mieć zdecydowanie, ponieważ zapach już mi się kojarzy, więc jak go tylko powąchałem tutaj opakowanie, to moje nozdrza po prostu mi od razu przypomniały ten zapach. A te to są mango i jagoda i kiwi. Nie, tych nie miałem, tych nie miałem i one prezentują się w taki oto sposób. Od razu niucham opakowanie, moje kochane skarby, żeby mieć pewność, czy ja je używałem, bo ja po zapachu rozpoznam, co ja używałem w swoim życiu. Także mam dobrą e, pamięć, jeżeli chodzi o zapachy kosmetyczne i ja od razu po zapachu jestem w stanie skojarzyć, czy ja tego kosmetyku już nie używałem. Więc tutaj mamy zadyszkę, kolejne kule do kąpieli. Także jak najbardziej, jeżeli jesteście miłośnikami kąpieli, to możecie zainwestować w te kule do kąpieli od BeBeauty. Także jak najbardziej, moje kochane skarby, nie ma żadnego problemu. Także widzicie, mamy kolejne kosmetyki z Biedronki, które warto kupić, które warto zdecydowanie, którymi warto je się zainteresować, ponieważ to są tanie cud bajeczki rewelacje z genialnymi składami. Także jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek wielki, moje kochane skarby. Hej!